Skończyłem na dzisiaj czytanie i żeby mój mózg trochę odpoczął, to wezmę sobie jakieś fajne zadanie i wpisałem sobie po prostu zadania z O M, a to może Wam pokażę w sumie. A zresztą każdy, każdy wie, jak wygląda strona z zadaniami. Wezmę sobie jakiś pierwszy etap, jakąś może, nie wiem. Dobra, no to treść zadania Wam się tu wyświetli teraz. To jest pierwszy etap, także coś łatwego, żeby to nie trwało długo. Z kolei mam nadzieję, że nie będzie trwało długo. Pierwsze zadanie jest ciekawe z podzielności, drugie zadanie też jest ciekawe. Dobra, czyli, czyli mamy tak, dane są liczby całkowite A i B oraz liczba pierwsza P. A, B należą do całkowitych oraz P jest pierwsza. P jest pierwsza, jest większa, równa trzy, czyli jest nieparzysta. Wykazać, że jeśli liczby A plus B oraz A kwadrat plus B kwadrat są podzielne przez P, czyli tu założenia sobie wypiszę, to jest podzielne przez P. Yy, tak zapiszę to z takim zdaniem. Yy, jeśli to i to, to yy, P dzieli, i to jest nasza teza, A kwadrat plus B kwadrat, yy, P kwadrat dzieli A kwadrat plus B kwadrat. Dobra, tak wygląda, tak wygląda nasze zadanie. A, B są całkowite, P jest pierwsza, większa od trzech. Jeśli P dzieli to i P dzieli to, to P kwadrat dzieli to. Ok, P dzieli A plus B. No to i P dzieli A kwadrat plus B kwadrat. No to A kwadrat plus B kwadrat mogę zapisać jako A plus B do kwadratu minus dwa A B. P dzieli A plus B, no to P dzieli też, a nawet P kwadrat dzieli A plus B do kwadratu. No i z tego też wynika, że jeśli P dzieli A plus B, no to P dzieli A plus B do kwadratu. Może to jest bardziej właściwy wniosek. O, ten.
To to sobie pierwsze co zauważyłem, drugie co zauważyłem, trzecie co i tak. To skoro P dzieli A plus B do kwadratu, to z pierwszego wynika, że yy, czwarty wniosek, że P musi dzielić dwa A B. P musi dzielić dwa A B. No to i P jest pierwszą liczbą, czyli i P jest większe od trzech, czyli P na pewno nie dzieli dwójki, więc P musi występować, bo P większe równe od trzech, yy, więc P musi dzielić A B, bo yy, skąd ten wniosek tutaj? Bo jeśli P dzieliłoby dwa, no i tak być nie może, bo P jest większe równe od trzech. Ale jeśli P dzieliłoby dwa a i A ma jakiś tam rozkład na czynniki pierwsze, P jeden alfa jeden, P dwa alfa dwa, P N do alfa n. I teraz, y, jeśli, y, jeśli y, tutaj nie byłoby żadnego P, bez żadnego indeksu tego konkretnego P, to w dwa a też nie byłoby tutaj żadnego P. Czyli jeśli P, liczba pierwsza P dzieli dwa a i P jest większe od trzech, no to P musi dzielić A. P musi dzielić A. Czyli to jest taki lemacik. I na podstawie tego, tej, tej tutaj e, ramki mamy ten wniosek, że P musi dzielić A B. Dobra, P dzieli A B. Czyli teraz tak, albo liczba A, albo liczba B ma w swoim rozkładzie na czynniki pierwsze liczbę P. E, albo obie mają tą liczbę. Czyli z, przypuśćmy najpierw pierwszy przypadek, że A jest takiego, takiej postaci P do alfa jeden, P dwa do alfa dwa, P N do alfa n. To wówczas A kwadrat plus B kwadrat, jak to można zapisać? A kwadrat plus B kwadrat to to jest P do dwa alfa jeden, P dwa do dwa alfa dwa, P N do dwa alfa n, dodać B do kwadratu. O B jeszcze nic nie wiemy. I teraz jeśli B nie miało P. Aha, to załóżmy tak, że A ma i P nie dzieli B. Czyli B nie ma w rozkładzie na czynniki pierwsze P. No to wtedy tak, A kwadrat plus B kwadrat to jest to. No to w sumie można napisać, że P dzieli A. P dzieli A. Mówię P dzieli A, a piszę, że nie dzieli A. Czyli to jest równoważne co to u góry. No tu już tu się za, za mocno zagłębiłem w to, widzę. Chyba za mocno. Yy, Przypadek pierwszy jest taki, jeszcze raz go przepiszę. Przypadek pierwszy. P dzieli A i P nie dzieli B. Ale czy coś mi to da? Czy muszę rozpatrywać te przypadki? Jeśli P dzieli A, to P kwadrat dzieli A kwadrat i wiemy, że P kwadrat dzieli A plus B do kwadratu. To z dwójki wiemy. No i teraz mogę pisać dalej tak, że A kwadrat plus B kwadrat to jest A plus B do kwadratu minus dwa A B, czyli to jest podzielne przez P kwadrat, to jest podzielne przez P kwadrat i to jest podzielne przez P. Tyle wiemy. Czyli b kwadrat musi być podzielne przez p, no bo to jest podzielne przez p, to jest podzielne przez p, to jest podzielne przez p, yy, czyli stąd wynika, że piąte, piąty wniosek, że i to chyba mi się, yy, no dobra, na razie jestem w tym przypadku w sumie, także nie mogę go skreślić. Piąty wniosek, p dzieli b kwadrat, yy, a że p jest liczbą pierwszą, no to p musi dzielić b. Yy, czyli p, p dzieli, p kwadrat dzieli b kwadrat.
Czyli mamy tutaj to i to, więc mamy podzielność, że p kwadrat dzieli a kwadrat plus b kwadrat. Drugi przypadek, p nie dzieli a i p dzieli b jest symetryczny do pierwszego. I trzeci przypadek, jak p dzieli a i p dzieli b, no to też będzie łatwiej już. To p, p kwadrat, to stąd wynika, że p kwadrat dzieli a kwadrat i p kwadrat dzieli b kwadrat, więc z tego wynika, że p kwadrat dzieli a kwadrat plus b kwadrat. Koniec. Nie było takie złe to zadanie. Nie było takie złe. Ok.